Cześć wszystkim, to ja znowu Chocolet i dzisiaj mam nowe L P S z eBaya, więc najpierw akcesoria, a potem L P S, więc zaczynamy. Więc pierwszym, pierwszym akcesorium jest taka maszyna, co to jest i tak, i sobie tak idzie, jest fajna. Ale następnym jest takie łóżko, jest w dobrej kondycji. Następnie mam taką kaczuszkę, która jest sweetaśna, jest taka jej, fajna. E, następnie mam takiego misia, jest sweet. I następnym akcesorium, nie wiem co to jest, piszcie w komentarzach, bo ja w ogóle nie pamiętam, jak się to nazywa. I ostatnim, nie, przedostatnim akcesorium jest ta miska. I ostatnim jest ta, ten tuńczyk dla kotów. Więc przechodzimy do pet shop. Więc moim pierwszym pet shopem jest ta fajna żyrafa, żyrafa jest sweet. To moja trzecia żyrafa. Więc następnym jest ta sweetaśna koala. W ogóle ja nie wierzę, że ją mam. Ja cię. Moja pierwsza koala. E, moim następnym pet shopem jest ten fajny dziobak. Jest po prostu, nie wiem jak to powiedzieć, sweet. E, następnym pet shopem jest ten, ten kotek, e, który jest też sweetaśny. E, moim następnym, przedostatnim pet shopem jest ten jelonek, mój pierwszy jelonek w ogóle ever. W ogóle ja się cieszę, że ja go mam w ogóle. Jej! I moim wielkim marzeniem, które czekałam z trzy dni, to jest ten kotek. Ja w ogóle nie wierzę, że ja, ja ją mam w ogóle. Ja nie wierzę, że ja mam ją w rękach. W ogóle się cieszę tak w ogóle. Więc powiem wszystkie imienia. To chyba, nie wiem. To jest chyba ona. Gwiazdka? Gwiazdka. E, Nie wiem. Piszcie w komentarzach. Tutaj w ogóle go nazwę Dziobak i tyle. Ją. Może... He, he. E, może... Ją może nazwę Samantę. Ją Pinky. A ją Jane. Jane. Tak. No więc to, więc to są moje wszystkie pet shopy. Mam nadzieję, że polubiliście to, więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pa!